Dzień dobry. Witam na wykładzie związanym z wykorzystaniem wirtualnej rzeczywistości w projektowaniu dla osób starszych, czyli VR w perspektywie 60+. Projekt został opracowany na Politechnice Śląskiej w Gliwicach w interdyscyplinarnym zespole architektów i informatyków. Dlaczego podjęliśmy się tego tematu? To było wyzwanie między innymi związane ze zmianami demograficznymi, które nas czekają. Za 30 lat przewiduje się, że co trzeci Polak, co trzecia Polka będzie seniorem, czyli osobą powyżej 60 roku życia, czyli osobą, która zmagać się będzie z wieloma dysfunkcjami, dysfunkcjami ruchowymi, motorycznymi, z dysfunkcjami sensorycznymi, czyli z problemami ze wzrokiem, ze słuchem, ale także zwiększa się ilość osób i użytkowników, którzy zmagają się również z chorobami otępiennymi. Projektowanie dla osób starszych czy dla osób z niepełnosprawnością kojarzy się zazwyczaj z barierami przestrzennymi. Na slajdzie widzicie Państwo symulator starości. Wykorzystujemy go w szkoleniach, w badaniach przestrzeni zbudowanej. Ten symulator starości pozwala wczuć się w sytuację osoby starszej, natomiast imituje tylko dysfunkcje fizyczne. Dużym problemem są dysfunkcje sensoryczne związane z problemem ze słyszeniem, z zaburzeniami wzroku. I projektowanie z wykorzystaniem wirtualnej rzeczywistości pozwala włączyć zagadnienia związane ze starzeniem się w proces projektowy i wykorzystać współczesne technologie takie jak wirtualna rzeczywistość. Efekty, jakie można uzyskać dzięki wirtualnej rzeczywistości, tworzą istotną przewagę nad istniejącymi już rozwiązaniami, w szczególności poprzez możliwość poruszania się w zaprojektowanej przestrzeni, poprzez możliwość szybkiego weryfikowania rozwiązań w czasie rzeczywistym. VR daje też lepsze efekty niż projektowanie na rysunkach czy modelowanie poprzez prezentację wizualizacji. Czym jest VR z perspektywą 60+? To rozwiązanie które symuluje z wykorzystaniem okularów wirtualnej rzeczywistości różnego rodzaju sytuacje przestrzenne, które możemy zaprezentować z perspektywy osoby starszej, wykorzystując obrazy symulujące różnego rodzaju dysfunkcje wzroku. Tutaj możemy także ułatwić proces projektowania poprzez szybką wymianę sposobu oświetlenia, jego natężenia, temperatury barwowej, czy też zastosowanej kolorystyki we wnętrzu. Możemy szybko weryfikować te założenia i tworzyć lepsze rozwiązania. Przygotowując się do projektu, informatycy porównali dostępne okulary, biorąc pod uwagę sposób ich integracji z Unity, łatwą konfigurację, rozdzielczość, wydajność, ergonomię, to czy te urządzenia są samodzielne, czy trzeba je integrować z innymi urządzeniami. Bardzo ważne było dla nas to, jakie kontrolery będziemy mogli wykorzystywać, ze względu na to, że osoby starsze, które chcemy badać z wykorzystaniem wirtualnej rzeczywistości, nie są biegłe, jeżeli chodzi o wykorzystanie komputerów, klawiatury i innych urządzeń sterujących. Ważne też było, żeby te okulary były wyposażone w urządzenia śledzące ruchy użytkownika. Na tej podstawie wybraliśmy sprzęt Oculus Rift.
Muszę przerwać. Zacznijmy od tego slajdu jeszcze raz, czyli na tej podstawie, tylko muszę przypiąć tą pchełkę, bo ona tu odpadła.
A, dobrze.
Nic się nie stało, ale o, już.
Dobra, ale już te najgorsze slajdy mam za sobą. Ok.
Dobrze, i czyli na tej podstawie, od tego zdania, dobrze?
Czyli porównanie dostępnych.
Od tego slajdu, no właśnie, dokładnie. Tak. Sekundkę, ja już powiem kiedy. I możemy zaczynać.
Przygotowując się do projektu, musieliśmy wybrać spośród dostępnych okularów taki sprzęt, który najlepiej będzie realizował nasze potrzeby. Podczas procesu porównywania okularów braliśmy pod uwagę sposób integracji z programem Unity, łatwą konfigurację, rozdzielczość sprzętu, jego wydajność, ergonomię, w tym ergonomiczność kontrolerów, to czy wyposażone są te okulary w samodzielne urządzenia, czy mogą samodzielnie funkcjonować, czy jest wyposażenie w urządzenia śledzące i ilość stopni swobody. Na tej podstawie Wybraliśmy sprzęt typu Oculus Rift. Oczywiście w miarę rozwoju aplikacji sprzęt można zmieniać. Natomiast w czasie realizacji projektu właśnie Oculus Rift spełniał nasze wymagania ze względu na dużą wydajność, na łatwą integrację z programem Unity, ergonomię kontrolerów i wygodę w użytkowaniu, ponieważ ważnym elementem naszego projektu było to, żeby tą aplikację wykorzystywali nie tylko projektanci, ale również osoby starsze. Wymodelowaliśmy dwa wnętrza. Projekt mieszkania, gdzie stosowaliśmy i realizowaliśmy zasady projektowania uniwersalnego, czyli staraliśmy się przygotować to mieszkanie do potrzeb osób z niepełnosprawnościami, z różnego rodzaju niepełnosprawnościami. Osobą i użytkownikiem tego mieszkania miała być osoba poruszająca się na wózku, która zmaga się z dysfunkcjami wzroku, słuchu, czyli osoba starsza. Mieszkanie nie ma dużej powierzchni, jest to mieszkanie przeznaczone dla jednej osoby bądź też dwóch osób. Wyposażone jest w część dzienną, czyli kuchnię połączoną z pokojem dziennym, w łazienkę, która również jest zintegrowana z częścią sypialnianą, z częścią nocną. Poza tym zaprojektowaliśmy przestrzeń publiczną, przestrzeń korytarza, która może pełnić funkcję wnętrza w obiekcie usługowym, w obiekcie opieki zdrowotnej, czyli w takiej przestrzeni, w której porusza się zazwyczaj osoba starsza i która musi być dobrze opisana, musi być czytelna, tak żeby ułatwić orientację osobie starszej. Tego typu wnętrza są bardzo ważnymi przestrzeniami dla osób starszych. Jest to przestrzeń zamieszkania, ale także przestrzeń użyteczności publicznej, w której często osoba starsza czuje się zdezorientowana, niepewna i brakuje jej realizacji potrzeby bezpieczeństwa. Te wnętrza pozwalają projektantom zastanowić się nad tym, jakie rozwiązania przestrzenne należy realizować, jak zaprojektować informację graficzną i właśnie dają możliwość też testowania przyjętych rozwiązań.
Co ważne, projekt daje możliwość zasymulowania różnego rodzaju dysfunkcji wzroku, takich jak zaćma, jaskra, dalekowzroczność czy postępujący zanik rozpoznawania kolorów, żółknięcie obrazu. Są to dysfunkcje charakterystyczne dla starszych osób. Konsultowaliśmy je z lekarzami geriatrami. Symulacja jaskry, jej głównym objawem jest zanik pola widzenia. Przyczyną jest nieleczone nadciśnienie w gałce ocznej. I widzicie Państwo właśnie, jak widzi osoba, która zmaga się z tego typu chorobą. Symulacja dalekowzroczności postępuje w miarę starzenia się i charakteryzuje się zwiększaniem właśnie problemów z widzeniem i charakteryzuje się także tym, że zwiększa się ilość wady wzroku w miarę właśnie naszego wieku i starzenia się organizmu. Symulacja zaćmy jest to dysfunkcja wrodzona lub też degeneracyjna choroba oczu prowadząca do zmętnienia soczewki. Polega na powstawaniu plamek lub zmętniałych obszarów na zwykle przeźroczystej soczewce oka. I symulacja żółknięcia postępująca wraz z wiekiem, polegająca na występowaniu zjawiska żółknięcia widzianego przez oko obrazu, co powoduje między innymi pogorszenie rozpoznawania kolorów. Ta dysfunkcja powoduje, że projektanci muszą pamiętać o tym, żeby nie łączyć na przykład koloru niebieskiego z zielonym, ponieważ żółknięcie obrazu powoduje to, że te barwy zlewają się i są nierozróżnialne dla starszego użytkownika. Za chwilę zaprezentuję, w jaki sposób choroby wzroku wpływają na postrzeganie otoczenia. Właśnie w ramach realizacji wirtualnej rzeczywistości w perspektywie 60+ jesteśmy w stanie oglądać oczami osoby starszej z różnymi dysfunkcjami wnętrze zaprojektowanego mieszkania bądź też korytarza, co jak widać pozwala na szybkie wprowadzanie odpowiednich zmian w wyposażeniu, czy też w kolorystyce, czy też oświetleniu danego wnętrza. Możemy również porównywać rozwiązania kolorystyczne.
Testowaliśmy barwy bardzo intensywne, mocne, również nakładając na nie prezentowane wcześniej dysfunkcje wzroku. Analizowaliśmy również popularne zestawienia minimalistyczne, gdzie tego kontrastu brakowało. I również na tej podstawie mogliśmy przeanalizować i opracować wytyczne zgodne właśnie z zasadami projektowania uniwersalnego, dedykowane osobom starszym. Podczas projektu współpracowaliśmy ze Szpitalem Geriatrycznym w Katowicach. Studenci i opiekunowie naukowi mogli odwiedzić oddziały szpitala geriatrycznego i wspólnie z psychologiem panem Adamem Bednoszem mogliśmy również przetestować nasze rozwiązania na pacjentach tego szpitala, ponieważ chcieliśmy również, żeby ta wirtualna rzeczywistość służyła do badań osób starszych, do diagnozowania zaburzeń poznawczych. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że VR pozwala przenieść szybko badaną osobę w wybrane miejsce i w wirtualnym środowisku uczestnicy mogą zanurzyć się w specjalnie opracowanych scenariuszach. Opracowaliśmy dwa zadania eksperymentalne, które były testowane na pacjentach szpitala geriatrycznego w Katowicach. Pierwsze ćwiczenie polegało na badaniu orientacji przestrzennej i za pomocą wirtualnej rzeczywistości w zaprojektowanym przez nas korytarzu opracowywano trasy, które uczestnicy mieli zapamiętać i którymi mogli w wirtualnej rzeczywistości wędrować. Drugie zadanie polegało na analizie pamięci epizodycznej. Polegało ono na tym, że w wymodelowanej przestrzeni umieszczaliśmy różne przedmioty i te przedmioty trzeba było zapamiętać i odnaleźć właśnie w wirtualnym pomieszczeniu. Analizowano ilość odnalezionych przedmiotów, tempo tego zadania. Wszystko to jest związane właśnie z badaniami zaburzeń poznawczych i z szybkim diagnozowaniem chorób otępiennych. Co daje nam ta wirtualna rzeczywistość? Po pierwsze, możemy wykorzystywać ją w procesie projektowania architektonicznego. Możemy analizować daną przestrzeń pod kątem poszczególnych dysfunkcji wzroku czy też słuchu. Możemy mieć podgląd na dane wnętrze w porze dziennej czy też nocnej. Możemy sterować oświetleniem.
I możemy również zmieniać układy kompozycyjne i elementy wyposażenia wirtualnej przestrzeni. Możemy również wchodzić w tryb gracza. Poruszanie się jest zaimplementowane prostym skryptem z ruchem jednostajnym, z niewielkim przyspieszaniem i zwalnianiem na początku i na końcu ruchu dla większej imersji i realizmu danego zadania. Aby stworzyć listę zadań do wykonania przez gracza, stworzyliśmy własny system zadań w programie Unity, zbudowany pod potrzeby użytkowników, czyli pod potrzeby projektantów, ale również pod potrzeby osób starszych. I ten system zadań obsługuje różne polecenia polegające na podnoszeniu danych przedmiotów, przemieszczaniu ich, przenoszeniu w odpowiednie miejsca i odszukiwaniu ich. Podsumowując, aplikacja rzeczywistości wirtualnej wspomaga projektantów, ale także optymalizuje projektowanie architektoniczne. Jest również narzędziem służącym edukacji młodszego pokolenia studentów z Wydziału Architektury, Informatyki, ponieważ to narzędzie wykorzystujemy również podczas zajęć dydaktycznych. I jest to też nauka poprzez zabawę, ponieważ możemy również wchodzić w tryb gracza. Bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że nasz projekt Państwa zainteresował i zapraszamy do współpracy z Politechniką Śląską. Dziękuję bardzo.